Bogdan Gizdoń, ja jestem, ja reprezentuję też środowisko górników i wychodzimy z takim programem do społeczeństwa Zielony Węgiel Polski. Opracowaliśmy metodę czystego spalania węgla, a właściwie zgazowania węgla. I ze starych kotłów, kopciuchów możemy zrobić urządzenie do zgazowania węgla i co się z tym wiąże? Redukujemy emisję dymu z tych starych kopciuchów w około dziewięćdziesięciu procentach, podwyższamy wartość opałową węgla o trzydzieści procent, no i co się z tym wiąże? Ograniczamy emisję dwutlenku węgla również o trzydzieści procent. W Polsce jest trzy miliony, ponad trzy miliony starych kotłów, kopciuchów. No niestety zatruwają nam powietrze. Wszyscy mówią, że chcemy czystszym powietrzem oddychać. Mamy technologię opracowaną, możemy tą technologię zaprezentować, tylko że nie ma zainteresowania ze strony ludzi odpowiedzialnych za redukcję tych szkodliwych emisji smogu z kotłów niskiej emisji. Uzupełnieniem tej technologii, tej techniki odgórnego spalania węgla jest sorbent R jeden, który redukuje szkodliwe związki do norm polskiego prawa ochrony środowiska. Także jest to technologia do zastosowania od zaraz i przy dobrej woli ludzi zarządzających tym tematem możemy zlikwidować smog z tych starych kotłów gór, górnego spalania w jeden, dwa sezony. To jest przejście bezkosztowe z spalania tradycyjnego, gdzie nam kopci, w zgazowanie węgla. Odbywa się bezkosztowo.
Rozumiem, czy ta technologia jest gdzieś wdrożona?
Oczywiście. Do zaprezentowania w każdej chwili. Mam opracowany materiał filmowy, można zobaczyć, na czym to polega. Rozpropagowuję cały czas, dzielę się informacjami z ludźmi. Próbujemy uderzać do samorządów, ale jest niestety duży opór, bo oni mają program Czyste Powietrze, który już dawno się skompromitował. W tej chwili są poprawki tego programu, widzą, że to niestety nie zadziała. Nie jest możliwe, żeby w Polsce wymienić trzy miliony, ponad trzy miliony kotłów. A można te kotły adoptować do kotłów ponadklasowych, które spełnią właśnie te warunki, o których mówiłem.
Rozumiem, że to była wypowiedź
To odnośnie w obronie polskiego węgla jeszcze.
do, do, do działu tematycznego pierwszej, pierwszego z naszych posiedzeń, które kontynuujemy, ale od tego zaczęliśmy.
Tak, tak.
Na dzisiaj, to co jest ważne teraz, zaraz, z czym my musimy się uporać natychmiast, to jest nieco inna kwestia, nie tyle związana z samą ochroną klimatu jako taką, bo tu mówimy o gazach, których nie widać, które są właściwie nieodczuwalne, tak? Mówimy o, o dwutlenku węgla i innych. Natomiast jest ochrona powietrza i to jest rzecz bardzo ważna, ochrona powietrza przed pyłami zawieszonymi. To jest niezwykle istotne z punktu widzenia tego bieżącego zdrowia Polaków i, i ich dobrego samopoczucia także, bo to wpływa również na bieżące samopoczucie ludzi, ale przede wszystkim to jest ochrona zdrowia, życia dzieci, młodzieży i problem przede wszystkim dużych polskich miast, ale nie tylko. Również niestety także i co najmniej kilku polskich kurortów, zwłaszcza górskich. I tu musimy podejmować aktywne działania i cieszę się, że powstają w tym zakresie nowe programy rządowe, bo chciałbym, żebyśmy na to właśnie, na ochronę powietrza, na to, żeby to powietrze było mniej zapylone, żeby to powietrze było czystsze, zwłaszcza w okresie zimowym.
Przejście z palenia dolnego na górne jest bezkosztowe. Nie wykładamy nawet jednej złotówki, tylko dobra wola, chęci zastosowania tej nowej technologii i nie będziemy kopcić. Sprawę smogu można załatwić w całej Polsce, we wszystkich kotłach, kopciuchach, które mają być wymieniane. My proponujemy je adoptować. Nie będzie potrzebna wymiana do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Można używać te kotły. Przepalone drewno, dwie łopatki węgla. Odsuwam to teraz do tylnej ściany kotła, a tutaj wsypiemy węgiel na ruszta wymieszany z sorbentem. Załadowujemy kocioł po drzwiczki zasypowe. Tak załadowany kocioł zasypujemy popiołem, żeby spowolnić zgazowanie węgla. I do wieczora mamy spokój, nie musimy chodzić do kotła dosypywać, a węgiel nam się pięknie zgazowuje od tylnej ściany, przechodząc w kierunku drzwi czek zasypowych. Do wieczora mamy spokój. W kotle mamy taki ogień. Bardzo ładnie nam się to pali. Zobaczymy, jaka emisja w tym momencie jest. Minimalna emisja dymu, ale to się uspokoi, nie będzie nic dymiło z komina. Na razie jeszcze węgiel nam się przepala, dochodzimy do temperatury na kotle.
Proces zgazowania przebiega prawidłowo i jak widzimy, gołym okiem nie widać żadnych emisji. I tak można spalać węgiel w kotłach starego typu, robiąc z nich najbardziej ekologiczne urządzenie dostępne na polskim rynku do zgazowania węgla. Po upływie sześciu godzin, ponad sześciu godzin, tak wygląda w kotle. Tu jeszcze mamy niezgazowany węgiel do połowy, przysypany popiołem, a z tyłu pięknie się zgazowuje węgiel. Duży płomień. Dopala nam się cały gaz, cała ta energia chemiczna, którą wydobywamy z węgla, jest dopalana w kotle. I tak ten cykl możemy powtarzać bez wygaszania kotła. Mamy taki efekt, że węgiel jest cały dopalony, zgazowany, a na kominie nie ma żadnych emisji dymu. Tak wygląda zmiana systemu palenia z dolnego na górne. Do zastosowania od zaraz i od zaraz nie będzie dymiło z komina. Przesuwam żar do tyłu. Dosypuję kolejne łopaty węgla przesypanego sorbentem. Zasypuję dołożony węgiel do kotła popiołem. Nie bać się, może być grubsza warstwa. To wszystko się nam ładnie przepali. I tak przygotowany kocioł przez kolejne godziny będzie nam powoli zgazowywał węgiel. Bardzo wygodne palenie. Jeżeli ktoś przejdzie na ten system palenia, już nie będzie oddolnie palił, nie będzie kopcił. Także zachęcamy do używania tej technologii. Po przepaleniu dwóch łopatek węgla nie widać gołym okiem żadnych emisji. Tak czysto możemy zgazowywać nasz polski węgiel w kotłach starego typu, kopciuchach. Nie jest konieczna wymiana tych kotłów. Możemy zaoszczędzić bardzo wiele pieniędzy z wydatków budżetu państwa, jak również z naszych wydatków. Nie trzeba się zadłużać w bankach, żeby brać pożyczki na wymianę na kotły piątej klasy, które i tak w dalszym ciągu zatruwają nam powietrze.
Zachęcam wszystkich do wprowadzenia tej nowej technologii palenia od góry. I proszę ewentualnie o kontakt. Przekażę wszystkie wiadomości, które posiadłem przez dosyć długi czas eksperymentowania. Zachęcam samorządy i rząd do wprowadzenia tej technologii.